Witajcie, ja z tej strony. Zabierzemy się za Tournament of Power. Trochę się pobawiłem i stworzyłem swoją drużynę. Zaraz zobaczycie, jaka jest i wam trochę o niej opowiem. Wybrałem oczywiście te postaci, które dostałem boosty, jako tako. Jak widzicie, niestety nie mam wszystkich ekwipunków, bo niestety zrobili tak, mimo że to jest inny ekwipunek niż ten normalny, to wszystkie są w tej samej paczce, w tym samym miejscu i musiałem usunąć kilka z tamtego trybu, żeby móc zmieścić te. I naprawdę to jest nieprzemyślane z ich strony. Nie wiem, jak to inaczej określić. Bo jeżeli robią coś innego, to powinno być oddzielne miejsce na przechowywanie tego. Ale dobra. Pokażę wam, dlaczego tak mam ustawione. Tutaj możecie zobaczyć tego Trunksa. Wejdziemy sobie w jego umiejętności i zobaczymy ability. Jak możecie zobaczyć, on tutaj ma umiejkę, ja to tak rozumiem i mam nadzieję, że to jest dobrze, że on właśnie tutaj daje jakieś boosty osobom po jego lewej, prawej i z tyłu. I dlatego dałem go do przodu. Dlatego on daje boosta jakiegoś Bergamu, Krylanowi i Jirenowi. Vados może tam daje postaciom z przodu, właśnie z tyłu dlatego, jak możecie tutaj zobaczyć. Czyli dostaje Zamasu i Trunks. Szczerze powiem wam, nie wiem, na czym polega ta ławka, ale wybrałem swoje, że tak powiem, dwie najsolidniejsze postaci z tagu Future oraz Gotki. I mam nadzieję, że to coś pomoże. Jak widzicie, oni też mogą mieć ekwipunek, ale niestety nie mam. I tak bywa. Tutaj jeszcze, jak możecie zobaczyć, tutaj przy obrazku właśnie z Bergamu, on jest melee type. Trunks jest melee type, Krillin jest Blast, Zamasu jest Blast, Jiren jest melee i Vados jest też Blast. Dobra, to tyle. Nie wiem, co tu szczerze powiedzieć. Sam nie wiem, jak to, jak nam pójdzie. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Wow, genialnie. No i to jest przez to właśnie, że musiałem sprzedawać ekwipunek i sobie zapełniłem go całego. Hmm, pu, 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 pu. Nie mam pojęcia. Wezmę jakiś najgorszy, sprzedam, bo naprawdę to jest ten. Właśnie o tym wspominam, że to jest straszne. Ten jest wyjątkowy, ale on ma takie beznadziejne statystyki, że go sprzedamy. Mam nadzieję, że nie będę żałował. W takim razie jeszcze raz przechodzimy do turnieju. Wybieramy te postaci i zaczynamy. Tak. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to działa, ale się przekonamy. O! Myślałem, że będę mógł sobie oglądać tą walkę. Opowiem wam, że jestem aż zdziwiony. Śmiesznie to wygląda.
Jak widzieliście, za długo to nie trwało. Dobra, wygraliśmy. A, możemy oglądać, czyli dobrze myślałem. A, nawet nam każą oglądać. Patrzcie, Trunks ile obrażeń zabrał. Oj, to ciężko może być. O, możecie się też przekonać właśnie z tym, z tym pobieraniem albo z ładowaniem, że właśnie przy każdym trybie to się pojawia i o wiele wolniej wszystko działa. Okej. Dobra, tu możemy sobie przyspieszać, okej. Okay. Debuffy, okej. Powiem wam, że ciekawy jestem, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, boosty pokazane są. Kto nam tyle obrażeń zadał? Że nam prawie Trunksa zabili? Jestem ciekawy. Wiecie co, bo na początku, zanim wyszedł ten tryb, coś było wspominane, że Friendship Level będzie dawał boosty. Ale wydaje mi się, że tu najwięcej boostów właśnie dają mimo to gwiazdki. Więc osoby, które wydają kasę na tą grę, na pewno będą dalej zachodzić niż my. Co jest trochę takie, no nie wiem. W P V P mają przewagę, tu będą mieli przewagę. Mogliby się postarać i wymyślić coś innego. Co to tak strasznie wolno idzie? Przyspieszymy, zobaczymy. A, czyli oni ataki mają normalne. Więc co, może trochę spowolnię, że... O ja. Spowolnię i zobaczymy, jak wygląda walka. Śmiesznie to wygląda. No, Vegito Blue upadł, bardzo miło. W ogóle niektóre postacie, na przykład jak Krillin, to wam nie pokazałem, oni jeszcze nie mają umiejek wpisanych, więc nie wiadomo, co dokładnie robią. Patrzyłem też inne postaci i chyba żadna Extreme właśnie nie ma. I nawet się zdarzyło, że tam postaci z Sparking też nie mają. Dlatego to pewnie z czasem zmienią. Nie wiem, czy to nie jest błąd, że właśnie ja mam tylko praktycznie trzy kolory. Ale no takie postaci dali, do które mają boosty, więc może tak powinno być. Dobra, dobra, więc co, przyspieszę, nie ma co czekać. Zobaczymy też inne walki, jak to będą. Mam nadzieję, że nikt nam nie padnie. Bo to mi pewnie zużyje jeden właśnie ten... Yy, jak to się nazywa? Yy, ten T P punkt, co miałem trzy na pięć, to pewnie będę miał dwa na pięć, czyli zostaną jeszcze dwa meczyki do rozegrania. No patrzcie, jakie boosty już dostałem.
Powiem wam, że sam jestem w szoku i po prostu się nie odzywam, bo jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda. A, czyli Krillin, Trunks na samym przodzie to trochę mają mało tych życia. Patrzcie, Trunks nam prawie padł. A, i to jest ostatnia runda. I co wtedy się stanie? To tak jakby czas się skończył? Po prostu kto ma więcej postaci, które żyją, to wygrywa? Hmm, zobaczymy. Patrz, nad cover cień zrobił. Śmiesznie to wygląda. A, i Rising Rush wtedy się robi, jak czasu nie ma. <laughs> Ja myślałem, że wszyscy będą atakować tylko trzy osoby, niestety. Śmiesznie to wyglądało, nie powiem. Jestem ciekawy, czy jak pójdę tutaj kolejny na dwa, czy nam ktoś nie padnie. A, ale patrzcie, akurat post- jedyny Trunks nie będzie miał tego. Życie właśnie mu się zwracało. Ale dobra, ustawienie jest ładne właśnie pod moje postaci. Więc nie mogę narzekać. Dobra, zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Może przegramy? Oby nie. <laughs> Mam nadzieję, że mi nikt nie padnie. Chociaż tam nadal, tam jedno pięterko wyżej jest jakieś leczenie. Więc jestem ciekawy, jak to będzie. Się przekonamy. Jej, wygraliśmy. I Trunks nam padł. O, jacie. To nie za dobrze. Nie wiem, czy jest sens odpalać jeszcze raz? Możemy zobaczyć, bo jestem ciekawy, czy nam znowu wygraliśmy dzięki Rising Rush, czy normalnie. Oj, chociaż to ładowanie, widzę, może być ciężko. <laughs> Czyli tego trzeciego meczu już nie będziemy po prostu oglądać powtórki, bo nie ma sensu. Jestem ciekawy właśnie, kiedy nam Trunks spadnie, czy na samym początku? Bądź na początku walki miał mało życia. Jestem ciekawy, czy ja tu mogę coś oglądać, sobie obracać kamerę? Nie, na razie nic nie jestem w stanie zrobić. Janek, to długo trwa. Nawet jak mamy przyspieszone czterokrotnie, to i tak strasznie długo. Nie, czyli po prostu nie będzie sensu tego oglądać. Chyba że będzie jakaś fajna walka na styk. Powiem wam, że tu już... O, patrzcie, coś mogę robić. A, mogę sobie wybierać postaci? Czy co to jest? A, czyli można coś zmieniać. Nie, czy to samemu teraz leci? Nie, nic nie mogę, okej. To pokazuję tury jak są.
Aj. Czyli będę musiał wejść teraz na to pole właśnie z leczeniem. Chyba żebym mógł sobie potem zamienić właśnie z ławki, na przykład Cela wprowadzić albo Wirusa. To na początku tak to w ogóle nawet nie jest, to się nazywa pierwszy sezon, tylko pre-sezon. Czyli oni też testują to wszystko. Więc zobaczymy, jak to, jak to dalej będzie ewoluować. A widzicie, czyli jakbyśmy mieli inne typy, bo ja na początku mam dwóch czerwonych fioletowego. I oni nawet nie za bardzo się tam jakoś kombią. Dobra, trzecia runda. O, czyli najdłużej właśnie te boosty zajmują, bo walka sama w sobie to szybko leci. Jestem ciekawy, co to jest ten żółty pasek. A, jak obrażenia zadajemy, to on wzrasta. Czy to ten właśnie może Rising Rush się tym zbiera, czy coś? To jest zamiast smoczych kul, czy coś takiego? Nie wiem. Ciekawie to wygląda. <laughs> Krillin też ma bardzo mało życia. Gogeta nas robił zieloną kartą. Jestem ciekawy, czy na przykład przeciwnik jakby jak gra, czy, czy to zawsze jakby osoba, która gra przeciwko komputerowi, robi pierwsza Rising Rush? Czy to właśnie zależy od tego, kto ma więcej życia? Nie wiem. Mam nadzieję, że, że się tego z czasem dowiemy. Dobra, to teraz sobie zobaczymy, co to jest z tym leczeniem. Czy mi Trunksa nawet nie leczy? O, to mi się nie podoba. Na przykład to, co to robi? O, czyli to mi wskrzesza, tak? Tracę wtedy ten żółty pasek. Szkoda, szkoda, szkoda. To nie wiem, czy spróbować jednej gorszej walki, bo potem nie będę mógł... Nie będę jak miał tego Trunksa wybrać. Czy się podleczyć teraz? Bo nie wiem, czy to zużyje mi energię, jak wybiorę leczenie. Czy warto leczyć? Warto. No, wiecie co, zobaczę i z ciekawości. Czy to zużyje nam energię, czy nie. A, zużyło, okej. Czy następnym razem będzie trzeba po prostu iść i wybrać, kierować się na to żółte. Bo jak widzicie, to dodatkowo wskrzesza postać. Właśnie byłem przekonany, że jednak to zielone będzie bardziej od, <laughs> od wskrzeszania i leczenia. Ale okej. Mamy osiemset tysięcy. Jakbym walczył trzeci raz, to miał pewnie koło miliona. Zobaczymy, na jakim jesteśmy teraz miejscu.
Chyba że nie mogę zobaczyć, bo jestem tak daleko, że nawet nie pokazuję. A nie, po prostu się zaciął. Okej. Oj, n. No dość daleko. Ale no, wszyscy się na początku uczą, więc nie jest źle. Okej. Okay. Powiem wam, że nie wiem, śmiesznie to na razie wygląda. Nie ma tu za, za dużo grania, po prostu wybieracie postaci i leci automatycznie. Więc to też szczęście chyba. Albo właśnie ilość gwiazdek. Więc jestem ciekawy, jak sobie poradzą inne postaci, które mają właśnie... Inne osoby, które mają wymaksowane postaci. Dobra, no tu niestety nie ma nic więcej do roboty. Ale żeby tak nie kończyć, to sobie wejdziemy tutaj w paczki. Ja mam dość sporo, to znaczy sporo, mam parę darmowych ticketów. Sobie rzucimy na nie. Hmm, czego by tu zacząć? Trochę jest tych darmowych ticketów. Nie będę rzucał tych takich, co są od zawsze. Tych master packów. Tylko sobie zaczniemy tutaj właśnie. I zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Dawno nie rzucałem, więc liczę, że coś wypadnie.
やるしかねえか。
Dobra, tu sobie skipniemy. Niestety nic nie ma. Sobie zobaczymy drugi ticket. Też nic nie ma, ok. Co tu jeszcze jest z darmowych ticketów? Tu mam sporo tych właśnie z Rush medali. Znaczy sporo, jedną całą pakę. Dobra, rzucimy sobie, nie ma co czekać.
オラが相手だ。
Kto wie, może nam właśnie wypadnie jakaś postać i nam zwiększy gwiazdki w tych, tym Tournament of Power. Byłoby miło. Chociaż nawet nie wiem, czy jakaś tutaj jest. Przekonamy się, co wypadnie.
サンキューベジータ。
No. Dobra, no tu wygraliśmy. Nie dziwi, bo to jest gwarantowana postać Sparking. Chociaż jak wiecie, mi ostatnio ciągle wypadało normalnie Namek i Max trzy kapsuły. Więc zawsze miałem te fake outy. Ja to wcześniej nazywałem chyba walkout, bo za dużo w FIFA grałem. Ale dobra. Okej. Goku na piątą gwiazdkę, nie mogę narzekać. On właśnie był dobrym supportem, chyba właśnie dla postaci Goku tylko, czy do Son Family i on leczy, jak odpali ultimate'a, czy jak trafi. Śmieszna postać.
Dobra, tu wygrywamy. Dobra, będę skipował, bo to są gwarantowane sparki, więc... Ostatnio dali tego Zenkai Super siedemnastkę. Więc pewnie z czasem więcej postaci właśnie z G T będą dawać. Więc na siódmą gwiazdkę idealnie. Jak będą dawać Zenkai, to będę gotowy. <laughs> Dobra, trzeci ticket.
おめえはオラに勝てねえ。
No, dobra. O, no, kabby nie lubię, jak dobrze wiecie. To sobie wrzucimy jeszcze. Tutaj miałem ten jeden z tego banera właśnie z Trunksem. O, może Trunksem wypadnie. A może właśnie ten Goku Black Rose. Chociaż teraz tak nie mogę zmienić drużyny z tego co pamiętam. No ale będzie miło, jak wypadnie coś nowego.
おめえはオラに勝てねえ。
Dobra. No tutaj tak musi być Sparking, więc chciałem powiedzieć wow, ale no. I tak będzie Sparking, niezależnie co.
覚悟しろ。
Szkoda, że nie będzie Broly'ego, ale
何このフリーザが。
jakiś Legend Limited? Ja go będę chyba na szóstej gwiazdce, czy jeszcze nie? Piątej, okej. No ten Vegeta jest też dobrym supportem. Dobra, nie mogę na razie narzekać. Darmowe tikety, jedna tylko powtórka. Dobra, i rzucimy sobie tutaj. Mam nadzieję, że wypadnie mi Legend Limited. I to będzie ostatnia paka na dziś.
オラが相手だ。
Ło. Czyli będzie więcej postaci Sparking niż jedna. To jest bardzo sympatyczne i miłe. <laughs> Kto wie, może jeszcze Broly się pokaże, ale to było mega. Aj, szkoda. Tak dawno nie miałem animacji z Brolim. O, niestety, niestety. No, jak zacząłem od postaci Sparking, to mega. No, szkoda, że jest wymaksowany już dawno.
殺しちゃうぞ。
Dobra.
さっさと。
Ja jeszcze liczę przynajmniej na dwie postaci Sparking, ale pewnie jedna będzie. O, ja, kolejna wymaksowana. Niedobrze. Dobra, trzecia, niech tu będzie jakaś. A nie, dobra, tego Broly'ego nie mam. Zawsze mi się myli. On jeszcze nie jest wymaksowany. Okej. Trzy postaci Sparking. Co prawda dwie wymaksowane, ale nie można narzekać. I tym miłym akcentem będę kończył. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.